Cześć.
Cześć.
Cześć. Maćku, na forum klasowym aż huczy.
Tak?
No i dziwnym przypadkiem jest mowa o tobie.
Po to jest forum, żeby huczało, nie?
Podobno ty wylosowałeś panią na Mikołajki, tak?
No tak, zgadza się.
No, ty to masz szczęście, normalnie. A jak zabłysłeś? Co tam pani kupiłeś ciekawego?
Kupiłem jej pomadkę.
No, super, nie?
No super, super.
Co?
No niech ci powie.
Co? Co żeś odwalił?
No, to by...
Co, nie podobała się pani pomadka?
No ogólnie jej się bardzo podobała, bo aż za nie mówiła z wrażenia.
Jak to za nie mówiła?
No mów, mów.
To jaka to pomadka była?
No, wyszła pomadka z dodatkiem, bo szedłem dzisiaj rano do szkoły, to mi się but rozkleił, po drodze zaszedłem do kiosku, kupiłem sobie kropelkę, no i szybko skleiłem buta, schowałem kropelkę do plecaka, no nie zabezpieczyłem jej niestety, bo nie było czasu, się śpieszyłem do szkoły. No i jakimś cudem ten klej się wlał do pomadki.
Cudem.
Cudem?
No, tak jakoś wyszło.
Niechcący.
No przypadkiem.
Sam.
No sam. No i ja, że już było późno, a poza tym wydałem wszystko na klej, już nie miałem za co kupić nowej pomadki, no to dałem jej tą.
Jezu, Maciek. <laughs>